Siemaneczko, siemeczki, z tej strony Sony. Dzisiaj będę nagrywać e, minecraft Bedwars razem z Marcelopkiem i...
Siema.
Wiesz, że to wszystko słychać. I z mister Pszczołą, on już się tam buduje, a on powiedział, że nie chce stracić
Serio?
Tak.
czasu na tak głupoty. No to chodź.
No bo ty ciągle mówisz, mówisz do siebie przez godziny, a tam...
No.
No a jak mam się przywitać?
A tam zieloni popełniają samobójstwo.
Trzeba się.
No, w sumie lecę na zielony, więc przydałoby się wsparcie.
Dobra, ja zabuduję łóżko.
Kupujemy. Kupujemy wełnę.
O Boże, oni nie mają żadnej obudowy na łóżku, lecę do nich.
Wiem, co zrobię.
Nie, drewno wziął, drewno wziął. Nie, stój, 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 nie, nie,
Oszukam ludzi. A jednak nie.
Ale to brzydkie wygląda.
dlaczego, dlaczego?
Nie, bo chciałem oszukać ludzi, ale nie chce mi się.
Ja byłem na bazie, oni w ostatnim momencie zabudowali.
No, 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 a sam brzydko robisz. Brzydko kończysz.
Oni w ostatnim momencie zabudowali łóżko.
Ty jesteś brzydki.
Czekaj, gdzie jesteś, Sony?
<laughs> Jaki chłop!
Cześć, cześć, Sony, spójrz na mnie.
No nie, no, odsuń się, rozwalić nie mogę.
Sony, no to cześć, cześć, ziomeczki, w końcu przyszedłem do ciebie. Jestem na przywitaniu, jest zajebiście.
Super. W końcu ktoś chce z tobą być na przywitaniu. Ale przywitanie już nie ma.
No, wiesz. Ja zajebiście jestem.
Skoń... No, a dobra, walić. Byle jak zabudowujemy, bo ja nie mam na to siły.
Ja też.
Jak, co byle jak, byle jak, co ty polski majster jesteś?
W ogóle... No tak, a co ty chciałaś? <laughs> W ogóle wy nie znacie jeszcze y, mister Pszczoły.
Dobra, jest dobrze.
Ja znam.
Ciebie się nie pytam, bo ty przecież to ty jesteś.
Serio?
No.
A, faktycznie, bo niki pomyliłem. Bo mi się ze starym wzięło.
Jezus Maria. Z kim ja gram? <laughs> No to co wy tak...
Debil.
A dobra, walić to łóżko.
Dobra, jest dobrze.
Dawaj, no szybciej, dragclicka rób. W ogóle dziwne są te shadery, bo one są na jeden osiem takie czarne tutaj.
Pięknonko.
Bo ja na shaderach gram.
Ja sobie, zain- ja sobie takie modyfikacje zainstalowałem, co one dają. Szybkie budowanie, takie, że to jak ktoś do ciebie podejdzie, to od razu umiera.
A to nie jest nielegalne?
Taki super skok, sprint.
To są cheaty, nie te mody. Serio.
Co?
Dobra, robimy zielonych.
Nie.
Nie no, żartowałem, nie mam.
Nienawidzę ich, robimy ich. Mógłby ktoś pomóc.
No pomagam.
A!
Ja pomagam.
No ciekawe. Niby kiedy.
Teraz.
Nic nie robicie. <laughs>
Jak to? Sam nic nie robisz.
No jak nie? No i spadłem. Zepchnął mnie.
Hej, ty wiesz, ja się tobie kocham. Hej, ty wiesz. Czemu nic nie mówicie?
Popełniłem samobójstwo przez ciebie, przez to, że zacząłeś śpiewać.
Zajebiście.
No właśnie nie. Zabuduję... O, dobra, zabudowujesz łóżko, więc git.
Piękna
No nie śpiewaj, bo cię wyciszę!
<laughs> Czekaj, sobie przyciszę, żeby...
Nie wkurzaj mnie lepiej!
No to sobie mikrofon wyciszę i będę...
O. E... Żyjesz?
Co jest?
<laughs> Wyciszył się chłop.
Potrąciło go auto.
W domu? Auto potrąciło go? Nie no, mądre. dwieście I Q.
No.
<laughs> Haha, nie doskoczył. Ej, weź się...
Nie! Czerwoni, czerwoni idą chyba.
O! O Jezu! Weź się wy... odcisz. Wy, wy bądź niewyciszony.
Ej, wróciłem.
W końcu.
Byłem na zakupach.
Okej.
A więcej cześć. Kupiłem ci serek.
Okay. To daj.
Nie na psa.
O ty chamie, ty niedobry. Znajdę cię. Znajdę cię. Widzę cię.
Ja cię
Obserwuję cię.
Wysłałem ci mojego Facebooka.
znajdę.
Czemu chcesz mnie znaleźć?
Wyślij mi swojego Facebooka.
Nie wyślę swojego Facebooka. Marcel, masz Facebooka?
Czemu?
Nie. Znaczy mam, ale
Ja już go znalazłem.
Masz chyba.
nie.
Co nie? No właśnie.
Mam.
W ogóle zostawcie y, suba na...
Ale ja już go znalazłem, to mi nie ma sensu. O Boże, zieloni.
O Jezu. <laughs> Zostawcie suba na kanale y, Marcelopka.
Na moim kanale.
Ty nie masz kanału, co nie?
Na moim te- mam. Ale mam na nim chyba trzy subskrypcje, bo wrzuciłem trzy filmy, a potem je usunąłem.
Masz? Ale nie nagrywasz.
Nagrywałem.
To nie będę...
Dobra, mam szmaragdy.
No ale już nie nagrywasz, co nie?
No ale i tak możesz.
Nie, po co? Jak nie nagrywasz?
Dwa szmaragdy.
Jakbyś nagrywał... W sumie nikt nie nagrywa, z kogo znam. No, oprócz Laproxa.
Ej, daj, daj, daj szmaragdy, zabiorę je do bazy.
Okej.
Ej, <laughs> co, co ty zrobiłeś?
Daj.
Kto tak zabudował łóżko?
<laughs> Masz trzy szmaragdy, potrzebuję jeszcze jednego.
Pięknie zabudowane łóżko.
O, czerwony, idę się z nim klepać. Mam trzy szmaragdy, idę się...
Ej, ma ktoś z was Overcooked? Grę?
Co to oferkuket?
Overcooked.
Co to oferkuket?
Taka gra.
A, rzucił się na mnie, mam... A, zabił mnie, zabił mnie.
Fajnie ją z ziomkami nagrywać.
Zabił mnie. Patrzcie, ja mam Hearts of Iron, mam World of Tanks.
Nie.
I w ogóle.
<laughs> Ja tu zabudowywuję jakieś brzydkie łóżko.
Zginąłem.
Masz rację.
O, ja też sadgę. I w ogóle.
W pełni się z tobą zgadzam.
Ale co?
W pełni brzydko zabudowujesz łóżko.
No, bo ja poprawiam po kimś. I tak jest ładniej niż było.
A bo...
Jakbyś zobaczył jak... Kto bud- obudowywał łóżko z was?
Ja.
Pięknie budowałeś.
A.
<laughs> Tak, pięknie, bardzo pięknie. Mam kamienny miecz.
Pewnie odpiąłeś mikrofon. O, no ja też. Od dawna. <laughs> Ej, bo zaraz chyba nam ktoś zniszczy łóżko.
Nie zniszczy, ja go pil...
Ej, a jakbyśmy tak zaatakowali zielonych?
Ja go pilnuję, więc wiesz.
Mają bardzo pięknie ubudowane łóżko.
Hmm.
Ha! Trafiłem go! Trafiłem go!
Pierwszy raz się na coś przydałeś, jestem z ciebie dumny.
A wcześniej... <laughs> A nie, ale to jest smutne.
Za tobą! Sony.
Za mną co? O! A, dobra, to ty.
Zielony.
A, pomoc!
A! Jaki fart! O kurde.
Z zaskoczenia mnie wziął.
Stary. To było zaskoczenie.
<laughs> Chciałby. Rozwalamy ich.
Chęć, ty wiesz, czy się nie przydajesz.
Patrzcie, jaki perfect building.
Chęć, ty wiesz, nas o, osłabiasz. Chęć, ty wiesz, czy jesteś głupi. Chęć, ty wiesz, że jestem zajebi.
No dawaj. Ej, a ty nie żyjesz.
Żyjesz?
No dawaj.
Chyba ty.
Ej, chodź tu, Marcel.
Ja cię kręcę z tyłu!
Sony, poddaj się.
Co z tyłu?
Kapituluj, poddaj się.
Zginąłem.
Poddaj się. Nie masz szans, poddaj się.
Tyłu był.
Dobra, robię ich. O kurde.
Poddaj się.
<laughs> Nie trzeba się poddawać, od razu ginę.
Mówiłem, poddaj się.
Lecimy z kolejną rundą.
A ci mówię, poddaj.
Czemu ja nie widzę swojego skina? Na tym, non-premium.
Bo to jesteś ty.
Na Hypixelu widzę.
No bo grasz na jakichś słabych launcherach, a nie.
Na, na, no słabych, Lunar jest dobry.
Kup sobie premium na Javie.
Ja mam premium!
Ty nie, ale grasz na jakichś słabych launcherach.
No i nie, na, dla kliencie gram.
Których... No niby jakim kliencie?
Lunar.
A to jest Lunar, a nie Java.
Bo Lunar ma takie fajne, o takie o. I widzicie, jak teraz robię C P S-y dużo. E.
Co?
O, e, siedem C P S-ów, jestem koksem.
Patrz na to.
siedem C P S-ów, rozumiesz? siedem C P S-ów.
Nie umiesz taką szybkością tego robić.
No nie, no nie umiem. Chce ktoś, masz kamienny miecz, ktoś rzuciłem.
Dobra.
Ja buduję łóżko, bo wy się nie umiecie tym zająć.
E, dobra, tak o. No dobra, to się buduj. Dobra, Marcel, ty się budujesz tam o, tam o.
No co?
Tam?
Ja na środek.
Ale nawet nie próbuj. Ja powinienem iść na środek, zbudować łóżko, pozbierać minerały.
No nie wiem, bo my się budujemy.
Wy tylko przeszkadzacie.
<laughs> Ta, dzięki.
A ja mam firebola, w kogo rzucić?
We mnie nie.
E, nie, macie takie same skiny, ja rzuciłbym w ciebie, Sona, masz taki sam skiny.
<laughs> No nie moja wina, że nie widać u mnie. A ludzie z non-premium u mnie widzą, co nie?
No bo coś non premium. Non premium widzi non premium, a premium nie widzi non premium.
No ja nie jestem non-premium.
Szlachta, szlachta.
Możemy na Hypixela wejść, jak nie wierzysz.
Szlachta, szlachta nie
I zielony nas atakuje.
Nie.
pracuje.
Zielony, dawaj go. Bo ja nie mam już rzeczy.
Żyję! Sony, osłaniaj mnie. Idę pozbierać złoto.
Dobra. Mam jedno serduszko.
Nie trafiłem!
Kurde, giniemy.
Sony, co ty zrobiłeś? Jesteś fatalny.
Co ja? No co na mnie
O nie.
Jesteś fatalny.
zwaliasz? <laughs> O nie. Dobra, robię go.
A on nawet nie miał kilofu.
Jest.
Zabiłem go, widzisz? Ja go pokonałem, a ty tylko stałeś.
Atakował. Ja go... Przecież ja wszystko zrobiłem, to się...
Ja go zepchnąłem. A nie, dobra, to Marcelopek chyba.
Ty wykorzystałeś, kiedy ja z nim walczyłem ciężko, prawie się...
A nie wiem, kto tam był. Ta walczyłeś, zginąłeś pierwszy.
Ja Cię kręcę.
Chciałem zniszczyć przejście.
Co to tam poleciało?
Oj, się rzucił.
<laughs>
Rzuciłem się pod celownik, twoja wina.
Zielony, zielony idzie. Zielony idzie.
Bardzo się cieszę.
Ok.
To nie... To...
<laughs> Jezu, ale to jest złe.
Już nie idzie.
Jak ktoś się tak z łuku zabija.
A!
Chamsko.
Miałem łuk, dwadzieścia strzał, cztery złota.
E...
Moja wina.
Nie.
Chęć ty wierzy jesteś
Dobra, co? No chodź tu, lamusie głupi. Oj, nie żyje.
Jest! Udało się.
Dobra.
Faja
Ty żyjesz jeszcze, e, mister Pszczoła?
Żyję.
A mister Pszczoła żyje? Nie śpiewaj!
Nie wiem.
Bo ja muzykę podkładam, a to ty śpiewasz i nie słychać muzyki.
Podkładasz muzykę?
Tak, podkładam muzykę. A czekaj, po co ja to zapytuję?
Jaką?
A skąd mam wiedzieć jaką?
Podeślij mi link.
Po co?
Podeślij mi link. To sobie wstawię.
Nie będę ci pod...
W ogóle cię nie oglądam.
Dzięki.
Robisz content dla dzieci.
<laughs> Grając w Bedwarsy?
Robię party. Nie, bo ty jakieś... Siema dzieciuczki. Mam tutaj dla was Minecrafcika.
Ha, to nie nagrywaj. To nie nagrywaj.
Ja nie nagrywam, co ty, ty, ty mówisz, ej, ja mam pistolet, co ty masz?
A to ty ostatnio się prułeś, że z Marcelopkiem nagrywałem, a nie z, z wami.
Idziemy nagrywać. No bo ty nagrywasz jakieś fly battle, e, e, Minecraft podróbka jeden zero dzieci, free now.
Tla, to jest... E. Ja nawet takiego czegoś nie nagrałem.
E, <laughs> jak to nie?
Jaki kid. Jesteś młodszy ode mnie.
A niby w którym roku się urodziłeś?
Nie masz prawa głosu.
Oho.
<laughs>
Jestem od ciebie o, o dwa miesiące starszy.
Ostrość jeden, dzięki.
No, to ile masz lat?
Ja prywatnie bym ci powiedział, ale nagrywasz.
dwanaście? No, ale ja to wytnę. Oj, spadłem.
Ej, a umiesz?
No, umiem wycinać.
Dobra, mamy żelazny miecz mamy.
A ty?
<laughs> Oj, mam żelazny.
O nie.
<laughs> Już nie
Żelazny
Ty ile masz?
mamy.
miecz miałem.
O, no i po co?
A ty ile? A ty ile? No ile?
Ja?
No?
trzynaście. Ja mówiłem już na Q and A.
O, serio?
Nawet znają datę urodzin.
Nawet nie oglądałem.
Mm, dzięki. <laughs>
<laughs> Haha, nie musisz. Podziękuj sobie.
Przynajmniej mnie ktoś ogląda, a ciebie nie, bo ty nawet nie nagrywasz, bo nie potrafisz.
Nagrywałem.
No, no ta.
Zdobyłem, zdobyłem dwa tysiące wyświetleń, trzy tysiące łapek w górę.
No, a ja na jednym y, dziesięć tysięcy już mam. Ta, trzy tysiące.
<laughs>
Ta, ciekawe. No to udowodnij to.
Mam dwa tysiące wyświetleń, trzy tysiące łapek w górę i jedną w dół.
To musi coś <laughs> oznaczać.
Czekaj, jeszcze raz powiedz.
Miałem dwa tysiące wyświetleń, trzy tysiące łapek w górę i jedną w dół.
No to jak miałeś trzy tysiące, jak miałeś dwa tysiące wyświetleń?
Bo jestem bogaty.
No ale ci kupił se jak już. Bo jak masz trzy tysiące e, łapek, a masz dwa tysiące wyświetleń, to...
A jakbyś ogla-, jakbyś kiedyś sobie wbił na kanał z memami, to byś zobaczył, y, jak jest ten youtuber Planeta Fanctum, no to tak, Planeta Faktów, no to e, było takie coś, e, tysiąc wyświetleń i tysiąc pięćset łapek w górę.
Planeta Faktów? No. A.
Tam nie, sorry. To była jakaś mniejsza liczba, ale było coś w zasadzie, że było więcej ocen niż wyświetleń.
E. <laughs>
Ty takie coś robisz, widziałem.
Nie, jak?
Ty włączasz Minecrafta, gamę mody jeden, dziesięć diamentów, patrzcie widzowie, wykopałem dziesięć diamentów, spędziłem na tym trzy noce.
Jak ja w żadnej serii nie mam diamentów.
A ja mam.
<laughs> Ty nie masz serii.
Jak włączam serwer, klikam X i pięć minut mam.
Praktycznie tu się nic nie dzieje.
Jo.
<laughs> Ja tu nic nie mam, a podchodzę do nich. No ho, hola mu się. No ho, tu, ja.
Debil.
Robię go. O, o. Ale go zrobiłem, tylko spadłem po prostu. E, cheaty. <laughs> On miał cheaty.
No sorki.
<laughs> Daltonista kropka J P G.
W celu il- pomniejszenia ilości cheaterów.
O Jezu.
Chyba w celu powiększenia ilości cheaterów, jeju.
A! Ty, dawaj. <laughs> O, nicość. O.
Cześć, ty wiesz.
Nie śpiewaj mi tu.
Umiem beatbox.
Nie śpiewaj. Marcel, co robisz teraz?
Nie wiem.
Ho na środek ktoś ze mną.
Srana content.
He?
Normalnie jak mój kolega, który cały czas mówi żarty o tym samym. Czyli cały czas powtarza twoja stara. I ho, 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 jestem zajebisty.
O, ale on jest dobry, kurde.
Mam firebola, w kogo rzucić?
<laughs>
O, spadł!
Nie wiem. Kto spadł?
Nie, mam firebola, Sony. W dłoni tutaj.
Okej. Okay. O nie! Zostaw mnie!
Ja, chcę, ja, ja bym cię rzucił, ale, ale uznałem, że nie.
Dawaj, nie masz psychy. Nie masz psychy. <laughs> Haha, nie zrzuciłeś.
Nie.
Już, ale kazałeś.
No, ale nie zrzuciłeś. Cicho, bo cię wywalę.
Groźby są garaże.
No bo ty mówisz, że content dla dzieci.
A nie?
No nie. Co nie, nie?
A kojarzysz takiego youtubera jak Aberan?
Nie wiem.
Kto?
Tak, Aberan, Aberan, tak. No to on nagrywał spoko content, ale się zmienił.
<laughs> Nie. Nie kojarzę Abrem.
A kojarzysz to Knesa, który był wyśmiewany przez wszystkich, a potem się obraził i nagle przestał.
No, Darkness Darkness.
A, nie mogę kliknąć.
Kupiłem strzały.
Abra, chodzi ci o Abrę.
Tak, Aberan. Aberan.
<laughs> Abera.
Aberan. Aberan. O nie, czerwony idzie.
O, ale to było fajne, kurde, jeszcze raz chcę.
Fly. No skąd są?
Jeszcze raz. Ja lubię latać.
No to daj firebola.
Nie stać mnie.
Czekaj, bo zielony się knoci.
A. Ha, bo my tu jesteśmy, zapomniałem, że na tej rundzie jesteśmy. Ha, spadł.
Zielony się knoci.
Atakujmy ich w sumie, czemu nie?
No to atakuj, leć. Jaki niecenzuralny nick. Musisz go wyciąć albo cenzurować.
Jaki? <laughs> O nie, niecenzuralny nick.
Czekaj.
<laughs> Piękny, już piękny.
F, I, T, U, T. Fitut. A, dobra, bo ja źle przeczytałem.
<laughs> Robię go, chłopa z tą zbroją.
Nie wierzę ci.
Ha! No jak nie, to zobacz czat. Oj, tego już nie zrobiłem. Ale nas znowu atakuje i próbuje być fajny.
Znaczy nie, ja jestem zajebisty.
Czemu ty, Marcelopek, nic nie gadasz?
No bo z- zbieram diaksy.
Nie ma czasu. Ale to zajęcie wymagające.
<laughs> Czy ty tam ciągle stoisz i zbierasz diaksy?
Tak.
Tak, cztery już mam.
<laughs> Dobra, chodź tu i nam kup na zbroję.
No właśnie.
Ulepszenie. No właśnie. Wrócisz teraz?
No, ja, ja przymierzyłem w zielonego, wystrzeliłem i uciekł.
Co jest?
Co robisz?
Czekaj.
Co ty robisz?
O. Chciałem cię zrzucić.
Aha, dobra. Na zbroję?
<laughs> A, dobra. E, no na zbroję możesz ulepszyć.
Na zbroję?
Lub piecyk nam możesz też ulepszyć.
Aha, dobra. Piecyk jeszcze. Nie, to już za cztery diaksy. Dobra, to dwa razy.
To zostaw.
Dobra.
Siedzę na coś. Słyszysz mnie?
Mamy ulepszoną zbroję.
Cicho! <laughs> Ten, co mówi jakoś jak stara babcia, go praktycznie nie słychać.
O, dostał żółty i zielony naraz.
Złoty jest jeden.
No właśnie, to, to jest...
Dobra.
A, myślałem, że żółty.
Atakuję.
Dobra.
Tylko się nie zabił.
<laughs> Mam nadzieję.
Albo nie, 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 nie.
Czekaj.
No, a na odwrót.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Złoty, where are you?
Ej, chodźcie na bazę.
Ale gdzie jest żółty? Ej, tylko złoty został.
Ej, chodźcie.
Zabijemy i wygrywamy.
Ej, nie, nie zabijaj go, chodź, na, chodź do bazy. Chodź do bazy.
Deathmatch? Już myślałem, że spadnę. Jakbym się zabił, to bym szybciej był.
Dobra.
No ale dobra.
Nie zabij.
<laughs> Nie, bo zginę wtedy.
Chodźcie wszyscy do bazy.
Nie będę żył.
Mamy hejsta jeszcze.
<clears throat>
Koło bazy z bazy.
Tak.
Mady gramy. Ale czekamy Marcela.
A gdzie on?
Nie, pytaj go.
W bazie.
Gdzie, gdzie jesteś?
W bazie jestem.
Chodź do bazy.
Po co nam hasta kupiłeś?
No bo żeby szybciej.
Chodź, chodź do środka. Chodź tutaj do środka.
No okej.
Ustaw się, chodźcie wszyscy się ustawcie w jednym miejscu, a tutaj gdzie stoję.
Czekaj. Ja muszę ulepszyć się bardziej. Weźcie, dajcie mi złoto.
Ustawcie tutaj, ustawcie się tutaj.
Daj ktoś złoto.
No już ci daję, masz. Ustawcie się tutaj, o w tym miejscu. Wszyscy.
<laughs> Marcel zabrał. No
Co jest?
Nie, chciałem was w powietrze wyrzucić.
zabiłeś go? O nie. Weź oddaj złoto.
Dać?
No, daj.
Dużo.
Niestety nie. Gdzie jest żółty?
O dobra, dzięki.
<gasps> Żółty.
Atakuje?
Widzę go. Tak.
To nie za długo pożyje.
Atakuje.
To go zaatakujmy.
Ale on ma asa w rękawie, mówię ci.
Fajerkę. <laughs> Jak nic, ma fajerkę.
Ma elytrę.
A. Nie, co jak? O ty kurde, myślisz, że cię nie widać?
Widziałem już.
Umarłem! Gdzie on jest?
Nie wiem, on jest na niewidce. Widzę go!
Ojeju. Widzę go.
R- rozwala na łóżko tam.
Strzelam.
Nie.
Debile.
Atakujemy wszyscy teraz na niego.
Debile.
Chodźcie, a nie.
Jak? No koło mnie przeszedł.
O kurde, pomóż! Zabiłeś?
Nie!
Serio? Przecież on ledwo co żył.
Tak. Nie, ma dwadzieścia dalej H P.
On miał... No to bo zjadł.
Nie.
Miał jedno H P.
O nie.
<laughs> O, tylko ty zostałeś jeden versus jeden. Y... Y, czekaj. A nie wiem. Włączyłbym kamerę filmową, ale... Dawaj, dawaj, uciekaj! Albo go bij. Nie! <laughs> Nie, najgorzej.
Jesteśmy słabi. Znaczy nie, nie, nie.
Dobra, chodźcie się.
Wy jesteście słabi, tak.
Mhm. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek.
Teraz.
Nie zapomnijcie zostawić suba z dzwonkiem, łapeczkę do góry, wbić na grupę na Discordzie.
Nie wiem, słyszysz mnie? Łapeczkę w dół. Nie wbijajcie na grupę na Discordzie.
Chciałbyś, nie ma tak. <laughs> Wbijajcie, wbijajcie.
<laughs> Ale się wkurzył.
Bo zabiorę ci admina i już źle będzie.
Nie.
<laughs> Kanał Marcelopka macie w opisie. To co, do następnego. Siema.